No nie ma takiego jednego trendu w tej chwili. Są bardzo modne połączenia nadal kolorów szarych, betonowych, marmurów w połączeniu z ciepłym drewnem, z bielą, z dodatkami metalicznymi, złoto, srebro, ale również są modne style typu boho, dodatki typu geometryczne wzory, patchworki i tak dalej, w połączeniu z płytkami lapato, w połączeniu z płytkami gładkimi, więc tutaj no, jest mnogość wzorów, mnogość pomysłów i mnogość trendów, które możemy pokazać na przykład w naszych boksach, które tutaj zaprezentujemy. Ten asortyment jest bardzo bogaty. Na tym etapie już mamy głównych producentów płytek ceramicznych w Polsce. Jest to Ceramika Paradyż, Ceramika Tubądzin, grupa Stargress, Marazzi, ale jak również płytki, które są produkowane dla naszej marki Mono Home, wyłącznościowe. Dodatkowo zapraszamy do współpracy producentów mebli, na przykład Gante, producentów wyposażenia sanitarnego, jest to Elita, jest to na przykład Dante, Omnires, ale również wyposażenie wszystkich dodatków dekoracyjnych do domu. Także tutaj każdy klient znajdzie coś dobrego dla swojego domu.
Nasza oferta jest skierowana również dla projektantów, dla przedsiębiorców, wykonawców, inwestorów. Także mamy ofertę współpracy dla osób posiadających własną działalność. Jeżeli wykonają dla nas projekt, to tutaj jak najbardziej nawiążemy współpracę. Jesteśmy też nastawieni na projektowanie interaktywne wraz z klientem, także tutaj klient może aktywnie brać udział podczas procesu projektowego. Także jak najbardziej dopracowujemy projekt do momentu, kiedy klient jest zadowolony. Zależy nam na tym, żeby pokazać tutaj różnorodność i różne trendy tak naprawdę w designie, także każdy boks jest pod innym kątem stylistycznym przygotowany, także tutaj w zależności, czy jest to jasne wnętrze, czy ciemne, pokazujemy też płytkę pod kątem oświetlenia, także zależy nam tutaj, żeby to wnętrze zagrało wraz z całością, z armaturą w pomieszczeniu.